Marto, jaka jest twoja prawda o dzisiejszym i całym tym cyklu wydarzeń?
Jeżeli mówimy o protestach, które miały miejsce przed sądami i w Olsztynie, i w innych miastach, miasteczkach naszego regionu, to przede wszystkim cieszę się, że te protesty coś dały, że prezydent zawetował dwie bardzo szkodliwe ustawy, niekonstytucyjne ustawy. Szkoda, że nie zawetował tej trzeciej. Ważną rzeczą jest to, że się zebraliśmy. Jako obywatele zebraliśmy się razem, nie patrząc na to, co nas dzieli, bo dzieli nas na pewno bardzo wiele. Jednak potrafiliśmy się zjednoczyć, wystąpić wspólnie w obronie wartości, w obronie konstytucji, w obronie trójpodziału władzy. Uważam, że te ustawy, które PiS uchwalił w sposób skandaliczny, w sposób ekspresowy, przepychając przez Sejm i przez Senat ustawę. W przypadku ustawy o Sądzie Najwyższym w Senacie odkryto, że Sejm uchwalił ustawę, w której w, dwu, w jednym miejscu, w dwóch miejscach jest ze sobą wewnętrznie sprzeczna. Senatorowie o tym wiedzieli i nie przeszkodziło im to przepchnąć tej ustawy. PiS dążył do tego, żeby zlikwidować w Polsce niezależne sądownictwo, żeby przejąć Krajową Radę Sądownictwa, przejąć Sąd Najwyższy, przejąć sądy powszechne. To się nie udało i nie udało się dzięki determinacji obywateli. Od ponad tydzień obywatele gromadzili się przed sądami i to jest bardzo długi okres czasu, biorąc pod uwagę, że są wakacje, są urlopy, ludzie wyjeżdżają, chcą odpocząć od pracy. Ale wszyscy tu przychodziliśmy, bo są rzeczy ważniejsze niż odpoczynek, ważniejsze niż nasz wolny czas. I to zaangażowanie obywateli pokazało, że nie pozwolimy na to, aby nasza konstytucja była deptana, aby nasze państwo było niszczone. I przed tym zaangażowaniem obywateli ugiął się w końcu prezydent. Zrobił to, co do niego należało. Wystąpił w obronie konstytucji, przynajmniej w przypadku tych dwóch zawetowanych ustaw. Szkoda, że nie zrobił to w przypadku tej trzeciej. Natomiast ja mam nadzieję, że ta ustawa jak najkrócej będzie obowiązywać. Mam nadzieję, że to doświadczenie, które zebraliśmy przez ten ponad tydzień, ono w nas pozostanie. Jesteśmy silniejsi jako obywatele, silniejsi jako naród w tym momencie. Jesteśmy silniejsi tym doświadczeniem, które razem przeszliśmy, tą wspólnotą, która się między nami zbudowała. Kiedy tutaj przychodziłam pierwszego dnia, znałam kilka osób, które ze mną przychodziły. Dzisiaj żegnałam się z wieloma osobami, które stały się moimi bardzo dobrymi znajomymi już teraz, po tym tygodniu. To jest piękne, ta wspólnota jest piękna. Niestety wiem, że będziemy musieli się spotykać po raz kolejny. Nie liczę na to, że prezes się zastanowi, weźmie pod uwagę nasz głos, stwierdzi, że może jednak warto posłuchać obywateli. Nie liczę na to, nie jestem naiwna. Natomiast będziemy silniejsi, tymi doświadczeniami będziemy silniejsi i kiedy będzie kolejny czas próby, jestem pewna, że zdamy tak samo, jak teraz zdaliśmy egzamin na demokrację.
W tej chwili zawieszacie.
W tej chwili zawieszamy nasze protesty.
No, w tym momencie byśmy protestowaliśmy w sprawie zawetowania tych trzech ustaw, tak? Dwie zostały zawetowane, jedna została podpisana. Cel naszego protestu w dwóch trzecich został osiągnięty, w jednej trzeciej w tym momencie osiągnięty być nie może. Ale zawieszamy ten protest, a nie go kończymy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jako Polacy, jako obywatele, zacznijmy to zgromadzenie od odśpiewania hymnu narodowego. Jeszcze Polska. Wczoraj mogliśmy zacząć od dobrej informacji, od informacji o tym, że prezydent zawetował dwie ustawy. Niestety dzisiaj musimy zacząć od informacji, że trzecią podpisał. Ale kochani, to w dalszym ciągu jest nasze zwycięstwo i nasz sukces. Jeszcze tydzień temu wszystkie media, wszyscy komentatorzy wieszczyli, że już niedługo PiS przejmie Krajową Radę Sądownictwa, przejmie Sąd Najwyższy. Tak się nie stało, dzięki nam. To my, obywatele, zatrzymaliśmy ten pochód Jarosława Kaczyńskiego. Pochód, w efekcie którego mogło dojść do likwidacji, całkowitej likwidacji niezależnego sądownictwa.
Brawo my! Brawo my! Brawo my! Brawo my!
Kochani, wygraliśmy bitwę, ale nie wygraliśmy jeszcze wojny. Już wczoraj pani premier, a raczej prezes Kaczyński ustami pani premier w orędziu powiedział, że PiS się nie cofnie. Nie cofnie się przed łamaniem konstytucji. Nie cofnie się przed niszczeniem państwa prawa. Nie cofnie się, aż nie przejmie sądownictwa. Ale panie prezesie, my też się nie cofniemy. Kiedy wróci pan z wakacji i na nowo zacznie niszczyć polskie sądownictwo, my tu będziemy. Będziemy na ulicach polskich miast, polskich miasteczek, żeby powiedzieć raz jeszcze, głośno i wyraźnie, precz z dyktaturą!
Precz z dyktaturą! Precz z dyktaturą! Precz z dyktaturą!
Podpisana dzisiaj przez prezydenta ustawa przyznaje ministrowi sprawiedliwości uprawnienia, jakich nie powinien mieć żaden polityk, tym bardziej Zbyszek Ziobro. Niestety, ale od tej pory to Zbyszek Ziobro będzie mógł samodzielnie mianować prezesów i wiceprezesów sądu.
Wolne sądy!
Demokracja konstytucyjna opiera się na dziele Monteskiusza o duchu praw z tysiąc siedemset czterdziestego ósmego roku. Stoi tam. Nie ma wolności, jeśli władza sędziowska nie jest oddzielona od prawodawczej i wykonawczej. Gdyby była połączona z władzą prawodawczą, władza nad życiem i wolnością obywateli byłaby dowolna. Sędzia bowiem byłby prawodawcą. Gdyby była połączona z władzą wykonawczą, sędzia mógłby mieć siłę ciemiężyciela. Znaczy to nic innego, jak to, że to sędziowie mają sądzić, a nie politycy.
Miejmy odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć z swego stanowiska. Miejmy odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Lecz nie przestańmy czcić świętości swoje i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość.
Dziękujemy bardzo Maksowi za piękne odegranie Ody do radości na zakończenie naszego zgromadzenia. Dziękuję wszystkim, oficjalnie rozwiązuję nasze zgromadzenie.